Rodzisz się mając głowę w chmurach, z przyszłością szeroko otwartą przed tobą. Odczuwasz niemal zupełną nieważkość. Kudoklazm. Ścieranie się marzeń z rzeczywistością. Miałeś marzenia, zanim jeszcze posiadłeś jakiekolwiek wspomnienia. Kumulusy fantazji i ambicji, sekretnych planów i ukrytego potencjału. Miałeś wizję tego, kim jesteś i jakie będzie twoje życie. Myśli te były źródłem twojego zapału. Unosiły się wysoko ponad twoim istnieniem. Tak wysoko, że z ich wysokości świat wydawał się zaledwie hipotetyczny, niemal przezroczysty. Ale za każdym razem, gdy sięgasz chmur i powracasz na ziemię z pustymi rękami, zaczynasz się zastanawiać, co utrzymuje twoje marzenia tak wysoko. Czy nie powinny się już ziścić? Zaczynasz odczuwać nieuchronny upływ czasu, który jak grawitacja przyciąga cię do ziemi, mimo że powtarzasz sobie: nie patrz w dół. Nie masz komfortu ciągłego dryfowania przez życie, ponieważ może zabraknąć czasu. Przyszłość nieuchronnie biegnie ci na spotkanie. Jest już dużo bliżej niż myślisz. Masz wrażenie, jakby życie przelatywało ci przed oczami, ale faktycznie jest wręcz przeciwnie. Myślisz o przyszłości, o rzeczach, których ciągle nie zrobiłeś, miejscach, które zawsze chciałeś odwiedzić, o celach, które chcesz osiągnąć pewnego dnia w przyszłości. Powoli zaczynasz pozbawiać się złudzeń, jednego po drugim, podobnie jak zrzuca się balast za burtę. W końcu mgła unosi się i wszystko staje się coraz bardziej jasne. W końcu twoje stopy dotykają ziemi i oto jest prawdziwy świat. Jakbyś w końcu stał się dorosłym. Pochłania cię rzeczywistość, oczy przyzwyczajają się do ciemności. Zaczynasz widzieć świat takim, jakim jest naprawdę. Ale coś ci powiem, nie należysz tam. Stać nas na marzenie o czymś znacznie większym niż tylko o przetrwaniu. Bo to tak, jakbyś jedynie postanawiał o dokonaniu kolejnego oddechu. Więc może ten prawdziwy świat to również kolejna iluzja. Jedynie coś ciężkiego, od czego odpychamy się, by nabrać impetu, by wznieść się jeszcze wyżej. Tak często boimy się zaryzykować, boimy się lotu w bezdenną przyszłość. Ale może nasze miejsce jest właśnie w powietrzu, koziołkując pośród obłoków. Może dopiero gdy rzucimy się w dół, możemy nabrać wystarczającej prędkości, by ukształtować swoją własną rzeczywistość. Może dopiero wtedy możemy wybrać własny kierunek, lecieć nie za wysoko i nie za nisko, szybując w górę i w dół w swawolnych pętlach.
Może powinniśmy mieć wielkie marzenia, odważnie rzucać pomysłami w otchłań świata, by ponownie się wznieść. Poruszać się naprzód tak szybko, że już sami nie dostrzegamy, gdzie kończą się marzenia, a zaczyna rzeczywistość.